Witam. Jakie macie wspomnienia z klas jeden do trzech?
No jakie mamy wspomnienia?
Bardzo dobre mamy wspomnienia.
Bardzo Dobre, Idealne.
Najlepsze. Po prostu.
Super, fenomenalne, fantastyczne.
Bardzo nam się podobało. Na pewno lepiej niż w innych szkołach.
Bardzo fajnie, bardzo podobało mi się.
Najlepsze wspomnienia to z obozu integracyjnego, na początku, na który wyjechaliśmy.
Tak, Ten wyjazd do Lichenia przede wszystkim.
Ty, Karola?
Wyjazdy do Lichenia były po prostu najlepsze ze wszystkich.
Częstochowa.
No i też wyjazd do Lichenia. Szczególnie takie wyjazdy klasowe to są były takie nasze najlepsze wspomnienia.
Naszym najbarwniejszym wspomnieniem z tej szkoły chyba będzie studniówka.
Tak, i wydarzenia po studniówce.
Tak, szczególnie nasz wypad klasowy, który pozwolił nam się bardzo zintegrować. Co prawda pod koniec, ale Jednak zawsze coś.
Zawsze.
Licheń zdecydowanie. Częstochowa w tym roku.
A polecacie młodszym, żeby wybrać to liceum, żeby tu przyjść?
Myślę, że tak, że gdybym mogła podjąć decyzję, to wybrałabym tę szkołę od początku.
Mamy fakultety i tak dalej. I jest wyszkolona naprawdę kadra nauczycieli, którzy prezentują sobą naprawdę wysoki poziom. Szkoła jest ogólnie sympatyczna i przyjemna.
Tak, uważam, że jestem dobrze przygotowana ze względu na to, że przedmioty, które dodatkowo zdaję na maturze, mam realizowane w grupie na przykład trzyosobowej, co jest praktycznie indywidualne.
Warto tu przyjść?
Oczywiście.